Halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Forever, zapraszam was na kolejny materiał na moim kanale. Moi drodzy, jest y, za osiem, ósma rano. Y, Postanowiłem nagrać wam taki bardzo prosty sposób na przegranie konfigu z y, C S G O do C S dwa i innych waszych, tak jakby, no nie tylko autoexec, ale też plików właśnie jakichś tam treningowych. No ja używam tylko dwóch, jest exec właśnie z moim konfigiem, tam ustawieniami, z bindami i tak dalej. I też jest taki config treningowy, gdzie po prostu wchodzę na mapkę z botami, wpisuję exec training i wszystkie tamte komendy typu właśnie respawn, teammates are enemies jeden i tak dalej, powtarzanie nade'ów i tym podobne. I zaraz wam pokażę, jak to zrobić. I widziałem u Mefia chyba, że tam myszka się nie rusza, coś tego typu, że trzeba coś tam resetować, no ale mam taki sposób, gdzie no tego resetu robić nie trzeba. Także czekajcie, zaraz was przerzucę na pulpit. Dobra, jesteśmy na pulpicie. Tutaj już sobie przygotowałem ten um, autoexec. I docelowo to będzie właśnie w folderze game, C S G O, C F G, nie żaden tam core i tak dalej, jak Matthew mówił. Bo chyba on w core, czyli tak jakby w rdzeniu. A dobra, wchodzimy tutaj, czekajcie, nie Steam Apps, tylko Steam, User Data, folder, który ma najwięcej po prostu mega, jest najcięższy, to tam wchodzicie, bo to jest wasz tak jakby folder z C S G O, siedemset trzy, local C F G i tutaj jest config. To kopiujecie i wtedy idziemy do tamtego folderu Steam Apps, Common, Global Offensive, Game, nie Core, tylko C S G O, C F G i tworzycie nowy dokument tekstowy autoexec, tak? Wklejacie to i to widziałem właśnie u jakiegoś gościa. Gościu chyba tam filmik około trzech minut. Jak, jak mi się uda, to wam wrzucę link do opisu, on to tam dobrze tłumaczy. Pierwsze, co trzeba skasować, to jest unbind all, żeby tam nic się nie crashowało, nic się nie, nic się nie zacinało, nic się nie crashowało i tak dalej. Tutaj jak macie plus D move right, to w C S dwa to jest po prostu right, czyli no, prawo. Potem pod A macie move left, czyli dajecie left. Pod shiftem nie ma czegoś takiego jak speed, no to jest ten R clear decals, no to tego w ogóle nie ma. Jest tylko sprint i no clip speed. O, przepraszam. No clip, no clip speed. Tutaj jest wartość pięć. Tam gościu mówi, że jest domyślna wartość tysiąc. I wówczas wtedy to zapisujecie jako autoexec kropka C F G. Jako że ja taki folder już mam, to tego nie będę nadpisywał.
I wtedy jak zapiszecie, to wam się pojawi jako ikonka do notatnika. Ten dokument tekstowy możecie spokojnie e, wypieprzyć. Zobaczcie, tutaj akurat mam, nie mam tego unbind all, macie tutaj właśnie right, left. E, Pod shiftem mam właśnie tutaj sprint i e, no clip speed mam ustawiony na tysiąc. I teraz e, przejdziemy sobie do C S dwa. Teraz mam wbity ten config treningowy, ale patrzcie, na, na scrollu jest ten, jak to się nazywa, jump throw. Jak rzucę nade'a, nacisnę O, właśnie tutaj mam tą powtórkę zrzucania granatów. Pod Z, a pod X mam palaka, pod C mam nade'a, pod przycisk ten mouse pięć mam flasha, pod Z mam smoke'a. I teraz macie klawiaturę i mysz, daję reset. Teraz zmieniam, pod Z mam radio, pod X mam nic, bind X, mam slot dwanaście, czyli to jest ten X-ray na demku, bind C mam to, a pod mouse pięć mam nic.
I propose we spend up, ladies and gentlemen.
I teraz exec, auto exec i te wszystkie exeki w C S G O wam się tutaj pojawiała cała nazwa, nie? Exec, auto exec i mieliście tam różnego exeki, tak samo jak miałem exec celownik jeden, exec celownik trzydzieści trzy, tam no ponad trzydzieści celowników miałem. Wpisujecie to. E, Tutaj zostały komendy, no gdzie jest akurat broń, ten broń, błąd i to zostawiacie, to wam w ogóle nic nie crashuje. Macie teraz na scrollu, czekajcie, na, pod X mam właśnie o, Mołotowa, pod tym przyciskiem mam właśnie Jezu, jak to się nazywa, flesza, pod C mam nade'a, pod Z mam smoke'a i to wszystko działa. Widzicie, no myszka się rusza, nic się nie crashuje. No i tak samo exec mam ten treningowy. Widzicie, od razu jest reset. Właśnie grenade trajectory i tutaj grenade time do tych komend nie ma, ale widzicie, że ten config treningowy się załączył. Jest to config zmodyfikowany. Ja dostałem ten config od Mefia, tam kilka komend, komend wywaliłem, bo to w C S G O trochę jakoś tam F P S-y zjadało. Już nie pamiętam, jakie to są komendy, prawdopodobnie tych komend już tutaj w C S dwa nie ma. Prosiliście mnie też w filmiku z tym pierwszym matchmakingiem, żebym nagrał jakieś ustawienia graficzne. Słuchajcie, tego nie nagram od razu, bo tych opcji jest w obrazie, no teraz nie będę pokazywał, jak ja mam, w tych opcji w obrazie jest dużo, no ale no tak jak prawdopodobnie widzieliście u Simpla, ustawić wszystko na low. Ja chcę to przetestować każdą z tych opcji Chcę przetestować, jak to wygląda w ogóle z F P S-ami. No i myślę, że tam no kwestia dwóch, trzech dni i wam to wrzucę. No dzisiaj jest niedziela i dzisiaj to prawdopodobnie będę testował, ewentualnie jutro, także z mojej strony tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się przyda. Taki krótki filmik i łapeczka w górę, jak wam, jak wam się udało ten exec, autoexec zrobić wasz ten konfigowy. I cóż, tyle. Dzięki serdecznie, trzymajcie się. Elo. Bum.